W czasie upadku dawnej ludzkości wiele mutantów rozpełzło się po galaktyce. Efekty obrzydliwych manipulacji genetycznych, zakazanych technologii klonerskich czy dziwacznych eksperymentów stworzenia postludzi. Gdy po 5000 lat ery zamętu Bóg Imperator ruszył na wielką krucjatę, by odbić domenę ludzkości, kazał on wybić wszelką herezję, obcych Xenos, ale też i wszelkich mutantów. Tylko nieliczne zmodyfikowane podgrupy ludzi dostały zezwolenie na to, aby zachować swoje marne życie. Jedną z tych grup byli Squaci, niscy i krępcy nieludzie, tworzący kolonie górników i handlarzy na niewielu planetach wokół jądra galaktyki. Jak twierdzą imperialni historycy, na przestrzeni kolejnych stuleci imperium coraz bardziej zacieśniało swoją ksenofobiczną politykę wobec podras człowieka, m.in. do krasnali, jak pejoratywnie byli przezywani Squaci. W 41. tysiącleciu zaledwie jedna planeta ostała się zamieszkana przez Squaty, a podrasa ta wymarła, a tak się przynajmniej imperium wydawało. Posłuchajcie historii o Squatach, czyli o tym, jak bardzo imperium ludzkości przez 10 tysięcy lat było w błędzie, z klapkami na oczach, nie wiedząc, że pod ich nosem działa wielkie i zaawansowane kosmiczne dominium. Sponsorem filmu jest Instant Gaming. Na ich stronie kupicie klucze do gier po okazyjnej cenie. Między innymi do najnowszej gry Real Time Strategy Broken Arrow. Kupując na Instant Gaming poprzez link znajdujący się w opisie pod tym filmem, pośrednio wspierasz mój kanał. Squaci, czyli według imperialnej nomenklatury Homo sapiens rotundus, stanowili osobliwą podrasę człowieka, która ukształtowała się na przestrzeni tysiącleci izolacji podczas mrocznej ery technologii. Pokolenia życia na światach o niezwykle wysokiej grawitacji wywarły nieodwracalny wpływ na fizjologię tych dumnych humanoidów. Ewolucja dostosowała ich ciała do warunków tak surowych, że zwykły człowiek nie przetrwałby tam nawet chwili. Squaci mieli tendencję do stawania się niskiego wzrostu, lecz byli przy tym wyjątkowo krępcy, o potężnie rozwiniętych mięśniach, szerokich barkach i byczych karkach. Ich sylwetki emanowały siłą i niezłomnością. Ludzie o takim wyglądzie byli powszechnie znani jako karły, ale czasem też po prostu jako krasnoludy. I rzeczywiście w pełni odpowiadali temu określeniu zarówno wyglądem, jak i swoim charakterem. Squaci słynęli ze swojej niezwykłej biegłości w obsłudze technologii i sprzętu technicznego. Byli mistrzami mechaniki i inżynierii, obdarzonymi talentem, którego mogło im pozazdrościć nawet tek kapłaństwo z Marsa.
W opisach przedstawiono ich jako małomównych, nieufnych wobec obcych i niesłychanie upartych. Skłaci byli też znani z głębokiej nienawiści do orków, do jednej z najstarszych ras w galaktyce, która w czasach ery zamętu wielokrotnie atakowała planety skłatów. Ci byli bardzo pamiętliwi i pamiętali zdrady sprzed tysiącleci. Imperialni komisarze tysiąclecia temu często w swoich raportach podkreślali, że skłaci byli twardsi i odważniejsi niż przeciętny człowiek. W walce wręcz przewyższali ludzi siłą i odpornością, choć poruszali się nieco wolniej, co wynikało z ich krępej budowy. Według wniosków imperialnych biurokratów, skłaci byli wyewoluowanymi potomkami dawnych górników, którzy w czasach mrocznej ery technologii osiedlili się na bogatych w minerałach światy w pobliżu jądra galaktyki. Odcięci od reszty ludzkości podczas ery zamętu, rozwinęli własną unikalną kulturę. Dzięki nieprzebranym bogactwom mineralnym swoich planet nawiązywali kontakty handlowe z Eldarami czy Orkami, jednak te stosunki kończyły się zdradą ze strony obu tych ras, co na zawsze wpoiło skłatom nieufność i nienawiść do obcych. Kiedy światy skłatów zostały odkryte ponownie przez Imperium Ludzkości, rozszerzające się w czasie Wielkiej Krucjaty ze Świętej Terry, skłaci dzięki swojemu dostępowi do zaawansowanej technologii Mrocznej Ery zdołali wynegocjować sobie wyjątkową autonomię w nowym Imperium Ludzi. Ich światy były w pewnym sensie sojusznikami Imperium, ale nie jego częścią. Nie oddawali czci ani imperatorowi, ani Omnisjaszowi. Ich lojalność wobec Imperium była pragmatyczna, oparta na wspólnych interesach, a nie na fanatyzmie religijnym. Społeczeństwa skłatów opierały się na monumentalnych tzw. twierdzach, które znajdowały się po kilka sztuk na każdej z nielicznych skłatowych planet. Te twierdze łączyły się w potężne ligi, zawiązywane dla wspólnej obrony i utrzymywania porządku. Armie skłatów były zorganizowane w bractwa, wojownicze rody i klany, które wspólnie stawały do walki. Poza strukturą bractw i twierdz działała też wśród nich gildia inżynierów, czyli wędrowne stowarzyszenia techników i mechaników. Ci osobliwi nomadzi, noszący długie włosy i przeciwsłoneczne okulary, przemieszali przestrzeń pomiędzy twierdzami na ciężkich motocyklach i trójkołowcach, niosąc ze sobą techniczne wsparcie tam, gdzie było ono w danej chwili potrzebne. W bitwie skłaci zyskiwali sławę dzięki swojej niezłomnej determinacji i skupieniu na celu. Ich oddziały wspierały potężne zestawy ciężkiej broni, w tym słynne quad launchery, a także szybkie motory, trójkołowce i inne elitarne jednostki, takie jak Herfgardzi, żywi przodkowie, czyli bardzo rzadko występujący wśród skłatów psionicy i dowodzący nimi warlordowie. Szczególną dumą wojenną skłatów były wojenne oddziały żelaznych szponów, stworzone w unikalnym stylu. Razem z oddziałami tzw. Exosquatów wykorzystywali oni prototypowe pancerze wspomagane, podobne technologicznie trochę do tych, jakich używali kosmiczni Marines. Jednak najsłynniejszą machiną wojenną skłatów był bojowy pociąg. Był to potężny lądowy kolos, uzbrojony niczym ruchoma forteca. Ciągnął za sobą opancerzone wagony pełne zapasów, załóg bojowych i ciężkiej artylerii. Działał jako ruchome centrum dowodzenia i symbol niezłomności skłatowych armii.
Gdy wchodzili w sojusz z Imperium Ludzi, skłaci często współpracowali z imperialnymi tech-kapłanami z Marsa, którzy, zwłaszcza we wczesnych erach Imperium, z podziwem przyglądali się technicznym cudom krasnoludów oraz współpracowali skłaci też z komisarzami, którzy dbali o utrzymanie dyscypliny w sojuszniczych oddziałach. Jednak uprzywilejowana pozycja skłatów zaczęła się zmieniać z czasem. W kolejnych stuleciach Imperium pogrążało się w fanatyzmie, gorliwości religijnej oraz pogłębiającej się ksenofobii i nienawiści do wszelkiego heretyka, xeno i mutanta. Rykoszetem oberwali skłaci, coraz częściej szykanowani i poniżani. Tracili swoje prawa, a potem wysiedlano ich z ich własnych planet. Pogardzano nimi jako nieludźmi. Kapłani z Marsa, zazdrośni o wiedzę skłatów, zaczęli wykorzystywać swoje wpływy, by siłowo przejmować te technologie skłatów albo skazać ich na wygnanie lub śmierć, jako tek heretyków. Gwardia Imperialna przestała przyjmować w swoje szeregi skłatów, a komisarze odstrzeliwali skłatów jako mutantów. Po 10 tysiącach lat dyskryminacji tylko jedna jedyna planeta pozostała pod kontrolą skłatów. Jednak i ona została zniszczona w czasie inwazji tyranidów. Pomimo heroicznej walki obronnej, osamotniona planeta została pożarta przez flotę Rój. Imperium Ludzkości mogło pomóc skłatom, ale tego nie chciało zrobić. Choć współczesna galaktyka rzadko już wspomina o skłatach, ich legenda dalej żyła pośród gwiazd. Ich opuszczone twierdze, ligowe sztandary czy bojowe pociągi pozostały symbolem dawnej potęgi, której echa pobrzmiewały pośród zapomnianych światów. Pojedynci skłatowie wciąż podróżowali po kosmosie. Na przykład duża ich grupa angażowała się w konflikty gangów na dolnych poziomach Nekromundy. Jednak rasa Homo sapiens rotundus została uznana przez Imperium za wymarłą. Jednak to wszystko było kłamstwem. Skłaci wcale nie byli zaledwie podrasą człowieka, jako tako skrobiącą sobie rzepkę na własnych planetach. W swej ignorancji i poczuciu wyższości Imperium traktowało skłatów protekcjonalnie jako podludzi. Jednak kilkaset lat po tym, jak uznano skłatów za wymarłych, w wyniku upadku Kadi i 13. Czarnej Krucjaty Chaosu, wielka wyrwa Cicatrix Maledictum przerwała galaktykę na pół, między innymi przecinając galaktyczne jądro, a to wypłoszyło z jego głębin jego mieszkańców. Okazało się, że przez ponad 15 tysięcy lat, dłużej niż w ogóle istniało Imperium, w samym sercu galaktyki, pod nosem wszystkich, ukryta istniała potężna cywilizacja kosmiczna, o technologii bardzo zaawansowanej, bowiem pamiętającą prawdziwą, mroczną erę technologii. Społeczeństwo klonowanych kynów i ich braci z metalu, bowiem ku zgrozy imperialnych, mieszkańcy jądra tolerowali, a wręcz szanowali i traktowali jako równych sobie konstrukty AI, sztucznej inteligencji.
To były prawdziwe skłaty, czyli Ligi Votann, kultura Kynów. Faktycznie potomków rasy człowieka, jednak po tysiącach lat manipulowanie swoimi genami w maszynach do klonowania, sami siebie traktujących jako osobną od ludzkości rasę. Okazało się, że planety tzw. skłatów były zaledwie daleko wysuniętymi placówkami rozpoznawczymi Lig Votann, którzy ukrywali swoje prawdziwe możliwości i prawdziwy potencjał. Potencjał cywilizacji kosmicznej znacznie technologicznie potężniejszej niż Imperium Ludzkości pod znakiem dwugłowego orła Terry i Marsa. Wkrótce też okazało się, że wiele incydentów, które Imperium uznawało za niezwiązane ze sobą kontakty z wieloma pomniejszymi rasami Xeno, tak naprawdę były również efektem działań Lig Votann poza swoimi fortecami światów jądra, jak chociażby tzw. Demiurgowie, którzy handlowali z Dominium Tau, sprzedając im technologię broni elektromagnetycznej. Skłaci, czyli tak naprawdę Kyni, powracają dzisiaj do galaktyki Drogi Mlecznej w 42. milenium ery człowieka i bynajmniej nie są zadowoleni z tego, jak ich kuzyni i bracia byli przezywani oraz jak byli przez imperialnych traktowani. A Kyni głęboko pamiętają każdą urazę. To wszystko ode mnie na dziś. Pamiętaj o lajku i subskrypcji. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć, możesz to zrobić poprzez jednorazową wpłatkę, poprzez zrzutkę.pl albo poprzez zostanie wspierającym na platformie YouTube, w zamian za co otrzymujesz wcześniejszy dostęp do filmu, albo za pomocą platformy Patronite. Wszystkie linki są w opisie. Bardzo dziękuję moim patronom, w tym Wiktor Wleciał, Marcin Joński, Ala Makot-Dudasz, Artur Jedlecki, Oskar Prusek, Borys Kraus, Paweł Max, Piotr Marzec, Jakub Strus, Hatoris Kurze, Krystian Niesiobęcki, Jakub K., Łukasz Jeziorski, Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Mikołaj Dudziak, Kuba Zini i Birtekol Bartłomiej. Do zobaczenia, pozdrawiam.